Ale daliśmy popalić tym orkom, nie? Koper. O, cześć, witam was serdecznie w kolejnym odcinku z serii Gothic trzy. Dzisiaj będziemy znowu szlachtować orków, mam nadzieję. Z Koperem na czele. Of course. Dobra, muszę sobie szybko przypomnieć, czy...
Tak trzymać.
Okej. Okej.
Pokaż mi swoje towary.
To było dosyć ciekawe. Um, czy ja mogę jeszcze coś ci sprzedać w takim razie? Nie, tego na razie nie chcę ci sprzedawać. Tego też. A jeden topór mogę ci sprzedać, Andrzeju. Dobra, to bez sensu na razie w takim razie. Na razie w takim razie. Dobra, idziemy. Pogadamy jeszcze z tymi na dole. Bo w sumie nie wiem, czy tu nie przyszedłem się przespać. Ale nie jestem pewny, która jest godzina. Możemy to sprawdzić? Dziewiąta, dobra. Czyli jest na, na spoko. Chodź, Andrzeju, chodź. Um, chciałem pogadać z nimi, bo... E,
Nie! Nie wiemy, czy można ci ufać.
Okej. Leciuteńko to przyciszę. Dla mnie jest za, gor- za gorąco jest dla mnie. Za głośno jest dla mnie. Mam nadzieję, że dla was... No kurde, no. Człowiek chce, żeby było równo. Dobra, walić to. Dobra.
Pokaż.
Okej, on ma nawet niezłe, pamiętam, bronie. Ale na razie nie będziemy na nie wydawać. Tutaj coś jeszcze jest. O, właśnie.
Przyprowadziłem kowala do Reddock.
Niewyobrażalne. Teraz już nie będzie problemów z zaopatrzeniem. Kowal naprawi starą broń i stworzy nową.
I tyle? A kasa?
Chwilkę się zrelaksuję.
Mhm.
Nau.
A, już on może nas nauczyć. Dobra, a proszę powiedz mi, ile ja mam punktów nauki? Punkt nauki jedenaście. Dobra. Koper, idziemy.
Schowaj broń.
Ups. Nie chciałem.
<clears throat> Seba?
Nie, nie wie.
Okej. Seba nie chce z nami, że tak powiem, gadać. O. Seba nie chce z nami gadać.
Pomyśl o tym.
Dobra, pomyślę, pomyślę o tym, spoko.
Dobrze ci radzę.
Dobrze ci radzę. Dobra, idziesz?
Ale nadal mi się to nie podoba.
Okej.
To przestań się obijać.
Dokładnie. Prawym, Andrzej, prawym ciskaj. Dobra, z tego co pamiętam, to mieliśmy zdobyć te krowy. Ale najpierw coś mieliśmy... O, jest Andrzej. No nie trafię jak nic. Ja pierniczę. Dobra, dostał. Um, mieliśmy coś zrobić najpierw. Co mieliśmy zrobić? O, krowy dla Branta. Wszystkie ogniste puchary magów. Serdasa, smoki, dostarcz swojego towary. Co słuchajcie, Masona. Co to było? Montery. Kurde, ja nie kojarzę w ogóle tych miejsc. Eee, krowy dla Branta. W farmie. Jeszcze z krów sprawdzili, to by brakowało mięsa. No i byłem, pamiętam. Cześć, przychodził do farmy, powiedział, że masz na polską krowę, tak jak znajomości mogę ci powiedzieć, że najpierw musisz mi powiedzieć, czego chcesz. Jest na skórka z jedzeniem, co kojarzę. Właśnie został jakiś worek z ziarnem. Przynieś mi pięć worków farmy. Okej, no spoko, ale dedukcję na szkole to ma zajebistą. Okej. Dobra. Najpierw ja bym chciał trochę poczyścić tą mapę. Gdzie ja jestem w ogóle? Jesteśmy tutaj. Okej. Dobra, zróbmy to zadanie z tymi krowami i poczyśćmy trochę mapę. Ja muszę ogarnąć, co tu wszędzie jest, bo nie wiem. Dobra, czy, że niby tutaj na... O, jakieś worki widzę już. Raz, dwa, trzy. Okej. Kto zabił kurczaka?
Nic tu nie ma.
Okej. Okay. To misklik, nie? No i dobra, mamy. Pyk, pyk. Dobra, czy tutaj coś przy kiblu albo w kiblu jest? Halo? Koper. Koper, wyjdź z kibla. Dobra, to wracamy do Ardei. Czy dobrze mówię? Do Ardei? Ardea. Dobrze mówię. Kurde. Dobra, chodź Koper, lecimy tam. <clears throat> Oddamy te wory. Tu chyba ktoś zabił orka. He. Mamy ścierwojada. Ale dostał. Ale urwał.
Pokazę... Ma. Tobie już podziękujemy, paskudo.
Dokładnie. Trochę dziwne są te animacje jednak. Muszę przyznać. Jeleń. Dostał. Aj, dobrze. Okej. Pozbierajmy te zioła. Kto to? To bandyci? Rabusie. Okej. O kurde.
Hehe, ale mu dokopałem.
<laughs> No. <laughs> Hehehe. No to było śmieszne akurat. Okej. Wow. A dla kogo ja miałem zrobić dostawę towarów? Już nie pamiętam. Chyba dla nikogo na razie.
O, ogarniemy od razu mięcho. Okej. No, wstawaj, Andrzej. Opierdziel troszkę mięcha. O, to są te pieprzone. E, tak, one to pielce. To nie będzie łatwy przeciwnik. Dobra, chodź, Koper. Zobaczymy, jak sobie poradzisz z topielcem. Jesteś taki hardy.
O jedną parszywą bestię mniej.
Dokładnie. Dokładnie. Koper, ty trochę dostałeś w ogóle. Trochę dostałeś, Koper. Jeszcze jeden jest. Chodź, Koper, lecimy na niego.
To załatwi sprawę.
Okej. Chodźmy sobie plażą. Pamiętam, że tu byli jacyś piraci. O, jest jeszcze jeden. Chodź, Kopeł. Fuck.
O jedną parszywą bestię mniej.
Koper, ty trochę zaczyna zostawać dużo. Nie podoba mi się to. Weź się ogarnij. Okej, dobra, są chłopaki.
Ja ci pokażę!
Chyba że wcześniej ja ci pokażę.
Ani kroku dalej.
Kurna. Uciekaj! <gasps> Koper nie żyje. Nie! Kurde. Koper, no, chodź, uważaj bardziej. Chodź, wbijamy w nich, Koper.
Koper! Czy mógłbyś mi pomóc? Kurde! Muszę sobie przypomnieć znowu, jak się blokuje. Chwila. No prawym, to czemu on nie blokuje, jak ja klikam? Aha, bo ja w ogóle nie mam staminki, tak? Dobra, to zjedzmy. sto lat, Koper. Dobra, Koper, plan jest taki. Ja wbijam i uciekam, a ty zabijasz wszystkich. Mam nadzieję, że kumasz, czacza. Kurde, jak się wolno regeneruje ta... Um, jak się wolno regeneruje stama. Co my tu mamy na staminkę? Mamy coś w ogóle na stamkę? Trzymałość. To jest woda? O, git. Jeszcze może coś zjedzmy? Dobra, napij się jeszcze wodę, Andrzej. O, dobra, i teraz F pięć. Z łuku go.
Natychmiast przestań!
Dostał. Ale dostał w łeb. O kurde. O ty w mordę. No to dupa. Gdzie? On... Koper.
To tak słabo może?
Nie denerwuj. Uff. Dobra walka była, Koper, dobra. Dobra. Piątka. Prawo.
Zacznijmy od początku.
Zajebiście. Lewo, lewo, zajebiście.
Złamany.
Lewo, prawo. Prawo, lewo. Nice! Mam nadzieję, że mamy w ogóle jeszcze jakiś... Mamy wytrychy, okej.
E, kusza, skóra bizona, okej. Możemy używać kuszę. Kusza byłaby ciekawsza, naprawdę. O, super. I zresztą mamy bardzo dużo bełtów do niej. I kusza ma setę. W ogóle źle patrzę. Obrażenia od pocisków siedemdziesiąt, obrażenia od pocisków sto czterdzieści. Dobrze, to jest nasza nowa broń. Jak mu strzel? Ta kusza będzie lepsza ze względu na to, że po prostu e, lepiej będzie się sprawdzać na e, opancerzone cele, których jest dosyć sporo. E, dobrze, była mapa. Kurde, jak dziecko we mgle się zachowuje normalnie. Mapa skarbów. Okej. Czyli to jest Ardea. To to jest za Cape Dan. Dobra. Czaję. Chodź, kopa. Idziesz, kopa? Idź. Wow. What's, jaką mamy <laughs> godzinę? jedenasta czterdzieści sześć. In game. Dobra, Koper, grzejemy. Oddać te wory z ziarnem. W ogóle wydaje mi się, że leje. Że tak słyszę w grze, ale nie widzę za bardzo deszczu. Starsze wioski. Okej. A starsze wioski może...
Dzień dobry. Wyglądasz na wykończonego. Stało się coś złego?
Może to będzie szczęśliwy dzień, mój przyjacielu.
Oho.
Nie sądziłem, że ktokolwiek może mi pomóc. Byłem gubernatorem miasta Cape Dan, zanim przybyli orkowie.
No, skór.
Ledwo udało mi się przed nimi uciec, teraz się tu ukrywam.
A czego ode mnie oczekujesz?
Zabij orków w Cape Dan.
O, bardzo ja.
Jeśli to zrobisz, pomożesz mi wrócić do łask.
Zobaczę, co da się zrobić.
Of course.
Mam taką nadzieję, mój przyjacielu.
Muszę już iść.
Elo.
Żegnaj, mój przyjacielu.
Elo. Elo trzy dwa zero. Tu pamiętam te wilki. No kurde. Ja myślałem, że to będzie jeden. O, super. O, o, proszę bardzo. Tego, nie, tego się nie spodziewałem. Dobra, miło, bardzo miło. Okej. No, Koper, idziesz? Chodź, Koper, nie poddawaj się. Tak, i w ogóle musimy oczyścić e, dookoła. Chciałbym bardzo pooczyszczać e, miejsca. Zazwyczaj w Gothica właśnie gram w ten sposób, że najpierw oczyszczam wszystko, a gdzie się tylko da, a później dopiero robię zadania i tak dalej. No.
Okej. Oj, misklik. A chwila jeszcze. Ja chcę zobaczyć, coś mi tu się nie podoba.
Nieciekawe.
Jak nieciekawe?
Nie ma tu nic ciekawego.
O czym ty mówisz, że nieciekawe? Pamiętam, oglądałem jakiś filmik i ludzie... O. I ludzie czytali te pulpity i, i ogarniali przez to tą prastarą wiedzę. O kurde.
Nieciekawe.
No co ty gadasz, że nieciekawe? A...
Lepiej już sobie idź.
No idę, idę. I czuję, że to musi być taki pulpit, no ale tam były dwa pulpity i nikt nie chciał. Ready.
Uważaj na siebie.
Okej. No ale to były te dwa pulpity i nikt nie chce ze mną... Znaczy nikt nie chce. To pulpity nie chcą ze mną rozmawiać. Urszul, Ursula. Ursula, czy ty masz jakiś pulpit? Nie, nie widzę.
Dzień dobry.
Nie pracuję dla nie.
Przepraszam, nie wiedziałem.
Sprzedaję broń. Jeśli chcesz, mam.
Zobacz.
Dobra, pokaż co masz.
Pokaż.
Okej, łuk, łuk, łuk.
W końcu i tak
Tego nie chcę, tego też nie. E, tego też nie chcę, tego też nie chcę. No i to jest sprzedaż. Na razie nie chcę tego. Ja chcę używać two-handeda.
Tak, hej. Miło się z tobą gada.
Miło się z tą gadało. O kurde, ona nie ma tyle złota.
Nie wierzę w ani jedno słowo.
Handel. Dobra. Chodź.
Dobrze ci radzę.
A... A...
Lepiej się nie wtrącaj.
Cześć, jesteś tutaj kowalem?
Przestań.
Nie.
I tak jest już źle.
Każdy ma swoje problemy na wierzchu.
Walem młotem kowadło cały dzień z przyjemności.
Gdyby to było takie łatwe.
Pomyślę o tym.
Stefan.
Daj spokój.
Mam nadzieję, że sprawa sama się załatwi.
Dobra, a tutaj?
Dobrze ci radzę.
Wow! O, wilk. Ale wilk ma super zbroję. Ja cię kręcę.
Przestań się.
Bardzo ładną miał zbroję wilk. Tutaj.
Lepiej zważaj na słowa.
Lepiej zważaj na słowa.
Myślę, że Andrzej się nie obrazi. Dobra, chram.
I nosie.
I nosie.
Daj mi mo...
Okej. Daj mi kulę ognia.
Nie jestem na to gotowy.
I prastara wiedzy pięćdziesiąt. Fuck.
Daj mi...
Nie, ja chcę prastarą wiedzę. Dobra, czyli potrzebuję pięćdziesiąt, już pamiętam. Bo of course tego też nie pamiętałem. Jak to zwykle ja. Armin.
Pokaż.
Pokaż, co masz na sprzedaży. Nic ciekawego, Armin. Spadamy. Chodź, Koper. Koper szukamy. Z czego? Szukamy jakiegoś miejsca. A Stefan przecież to byłeś gdzie indziej. Ups. Dobra, idę, idę. Kurde. No jak nic. Mogę... Może to jest... E... Może to jest teraz zmienione w tym modzie. I tej prastarej wiedzy wcale tak łatwo się nie można nauczyć. Tak też może być.
Przyniosłem worki ze zbożem.
Dziękuję. Głód już.
Mam nadzieję, że wy... Co z krowami?
Ach. Dogadałem się z jednym z hodowców.
Okej.
Kim on jest?
Nazywa się Ben. Jego farma leży między Monterą a Trelis. Daj mu ten list, a
W porządku.
Każdy ma swoje problemy, nawet ja.
Pokaż mi.
Montrelą, a... Już nie pamiętam.
Wydajesz się mieć wątpliwości.
Fuck. Dobra, nie, może nie. Dobra, Montrelą, a Trellis.
Nadzieję, że sprawa sama się załatwi.
Aha, czyli tutaj. Okej. Dobra, jeszcze pamiętam. Dobra, najpierw oczyśćmy sobie, co możemy. Zjedzmy, co możemy. Potrzebuję więcej mięsa. A chciałem pozabijać wszystkie zwierzaki, wilki, dziki. Mamy kopera, więc powinno być to dosyć łatwe. Um, tą farmę chciałem zwiedzić. Aha, dobra, jeszcze jedna rzecz. Muszę uważać na orków, bo przecież Koper nie za bardzo lubi się z orkami. Ja też. Ale Koper od razu z daleka już. O kurde, no tego nie widziałem. Szlak mnie trafi z tymi ścierwojedami. No jeszcze jeden. Idzie jeszcze jeden. Koper, mógłbyś coś zrobić?
Ma.
No, ale pierdała ze mnie.
Tobie już podziękujemy, paskudo.
Okej. Dobra, mamy troszkę więcej mięsa. Dobra, jak to tutaj wygląda? Zjedzmy ostatnie. Zapiszmy to. Co ja mogę jeszcze teraz... To był łuk. A czemu to jest dzik?
Ma. Tobie już podziękujemy, paskudo.
Okej. Kurczę, aż mi się ciepło zrobiło, jak usłyszałem ten łuk. Orki? Nie. Bandyci.
Pokazałeś mu.
O kurde. Kurde!
Słabo może?
Ale... Ale Copper dałeś czadu teraz. Okej. Okay. Drogot, drogot, co to jest? Okej. Kufer. Skóra dzika.
Nie ma tu nic ciekawego.
Okej. Tu też nie ma nic ciekawego. Nie widzę przynajmniej. Dobra, tam jest kufer. Tu są jakieś... A, co to? Strzała. Um, Okej. Ta kusza wcale nie zadaje tak ogromnych obrażeń, jak myślałem, że będzie zadawać. Dobra, zbierzmy sobie wszystko szybko. Czy zebrałem z tego dzika? Wydaje mi się, że zebrałem. Chociaż mogę of course tego nie pamiętać. Dobra. Zróbmy sobie tak, że A tu jest kufer, o, proszę bardzo. A propos. A, dobra, ogień. Usmaż mięcho. Trochę słabo to mięso jest, nie powiem. Dobra, wstań Andrzej. Zjedzmy to mięso, dopóki możemy. Ogarnijmy ten kufer. Okej. Prawo. Powiedzmy, że prawo.
Złamany.
Kurde. Prawo.
Zacznijmy od początku.
Dupę. Prawo, lewo, lewo.
Złamany.
Prawo, lewo, lewo.
Złamany.
Prawo, lewo, prawo, prawo.
To był ostatni.
Wspaniale. Prawo, lewo, prawo, lewo. Ale ciekawe, czy to jest teraz zrandomizowane. Mam nadzieję, że nie. Prawo, lewo. Prawo, lewo, prawo, lewo. Wspaniale. Uuu. Chyba znowu wracam do łuku. sto czterdzieści obrażenia. osiemdziesiąt. Okej. Okej. Dobra, będziemy i tego, i tego używać, nie? Wow, ładny ten łuk. Na razie zostajemy sobie przy łuku. Łuk będzie dobry na zwierzynę na pewno. A, ale kucher mi się bardziej podoba. Dobra, słuchajcie, dzięki za oglądanie. Żegnamy się z Koperem. Koper tutaj będzie na pewno mi pomagał. O, tam już wiemy, co będziemy robić. Gdzie trzymajcie się do następnego. Cześć.